Pewnego dnia na odległej planecie kosmita zwany Gorrem wraz ze swoją córką o imieniu Love idzie przez jałową pustynię w poszukiwaniu chociaż jednej kropli wody. Mężczyzna modli się do swojego Boga o ratunek nie dla siebie, lecz dla swojego dziecka. Jednakże jego modlitwy na nic się zdają, a dziewczynka umiera. Gorr chowa swoją ukochaną córeczkę, a wówczas słyszy jakiś głos, który go wzywa. Idzie tak przez kilka godzin, aż dostrzega zieloną oazę. Mężczyzna raduje się, że odnalazł wodę i pożywienie. Wówczas odzywa się jakaś potężna istota. Okazuje się, że to Rapu, Bóg, do którego modlił się Gorr. Przybysz mówi mu o tym, że w jego krainie panuje susza i wszystko umiera, a on sam jest jego ostatnim żyjącym wyznawcą. Została im jedynie wiara w Rapu i oczekiwanie, aż spełni swoją obietnicę niebiańskiej nagrody. Jednakże ten rozbawiony szydzi z Gorra i mówi, że coś takiego nie istnieje, a poza tym nic mu się nie należy. Każe sobie nie przeszkadzać, bo świętuje śmierć wroga, który napadł go z nekromieczem. Dodaje, że pomimo śmierci większości swoich wyznawców, to znajdą się jacyś nowi. Wszystko jedno. Gorr jest załamany tym, że cierpieli głód i choroby, a jego córka umarła po nic. Wówczas zrywa medalion i wyrzeka się swojego boga. Ten łapie go za szyję i chce już go zabić. Jednakże w tym momencie mroczne ostrze dostaje się w ręce przybysza, a ten przebija nim agresora. Gorr składa ślub, przyrzeka, że zabije wszystkich bogów. Wiele galaktyk dalej żył sobie Thor, bóg piorunów. Od małego wychowywano go na wielkiego wojownika, a pewnego dnia spotkał swoją miłość Jane Foster. Jednakże ta wkrótce się rozpadła. W tamtym czasie Thor wiele przecierpiał. Stracił matkę, ojca, przyjaciół i brata, a na sam koniec dom. Przez kilka lat był pogrążony w głębokim smutku, jednakże wkrótce się ogarnął. Dołączył do Strażników Galaktyki i powrócił z dawną kondycją, aż nadszedł dzisiejszy dzień. Wraz ze swoimi nowymi kompanami ratuje kolejną planetę. Jej mieszkańcy zostali zaatakowani przez jakąś dziwną rasę kosmitów. Są bezbronni, gdyż ktoś zabił ich bogów. Thor oznajmia, że ich problem skończy się tu i teraz, po czym przywołuje swój topór. Rozwala wielu wrogów, a po krótkiej walce pokonuje ich wszystkich. Stwierdza, że robota skończona, a wówczas świątynia mieszkańców planety zawala się. Przenosimy się do Jane Foster, która jest wielką astrofizyczką i dawną ukochaną Thora. Okazuje się, że choruje na raka. Jej przyjaciółka Tracy prosi, żeby zwolniła nad badaniami i zachowała siły na walkę z chorobą, lecz ta woli pójść do swojego laboratorium. Jane próbuje wynaleźć lekarstwo, jednakże wszystkie jej próby kończą się na niczym. Dlatego też postanawia złapać się ostatniej deski ratunku.
Czyta legendę o uzdrawiającej mocy Mjolnira, dawnego młota Thora, który niegdyś został zniszczony. Dlatego też udaje się tam, gdzie znajdują się jego szczątki. Tym miejscem jest Nowy Asgard zarządzany przez królową Walkirię. Pod jej rządami małe królestwo prężnie się rozwinęło. Gdy Jane tam dociera, to wpatruje się w Mjolnira. Wówczas kawałki, które z niego pozostały, zaczynają drgać, a chmury zbierają się nad głową kobiety. Tymczasem Thor wraz ze Strażnikami Galaktyki w zamian za ratunek dostaje dar, którym są krzyczące kozy. Mieszkańcy podkreślają, że zwrotów nie przyjmują. Chwilę później Star-Lord odbiera wezwanie od klientów, a raczej wiele wezwań proszących o pomoc. Ktoś masowo likwiduje bogów. Jedną wiadomość wysyła Sif, przyjaciółka Thora. Strażnicy postanawiają się rozdzielić i odejść w swoje strony. Dlatego też Bóg Piorunów żegna się z Quillem, po czym z Korgiem zostaje na planecie. Strażnicy odlatują, a syn Odyna wraz z kamienistym przyjacielem i drącymi się nieustannie baranami teleportują się do miejsca wezwania od Sif. Dostrzegają tam martwego boga Waligarczyków, a po chwili odnajdują kobietę. Mówi, że polowała na bogobójcę, lecz wpadła w jego zasadzkę. Dodaje, że ruszył do Asgardu. Nastaje wieczór. Do nowego królestwa przybywa Gorr. Po chwili wzywa potwory cienia, które napadają miasto. Jednakże wówczas do obrony mieszkańców przybywa Walkiria, Thor i Korg. Pokonują kilka stworów, a wówczas do walki dołącza jakiś inny superbohater. Bóg piorunów dostrzega swoją dawną broń, którą jest Mjolnir. Thor cieszy się, że go widzi i ma już wziąć młot w swoje dłonie, lecz ten zostaje przywołany przez nieznajomego herosa. Okazuje się, że to Jane. Odinson nie wierzy własnym oczom. Niegdyś byli szczęśliwą parą i wspólnie żyli przez kilka lat. Władca piorunów kiedyś kazał obiecać Mjolnirowi, że zawsze będzie chronił jego ukochaną. Wówczas nieświadomie rzucił zaklęcie. Jane i Thor. Oboje bali się, że nawzajem siebie stracą, jednakże to właśnie przez to się oddalili. W końcu nie mieli ze sobą prawie nic wspólnego. Kłócili się, aż w końcu pewnej nocy wszystko się rozpadło. Myśleli, że ich relacja przeszła do historii. Zdziwiony Thor postanawia walczyć dalej. Wówczas dostrzega Gorra. Idzie się z nim zmierzyć, lecz ten unika jego ciosów. Agresor próbuje zabrać bogowi piorunów Stormbreakera, lecz ten go odrzuca. Bogobójca, widząc, że mają nad nim znaczącą przewagę, postanawia uciekać. Jednakże nie odchodzi z niczym. Okazuje się, że jego słudzy uprowadzili asgardzkie dzieci. Thor próbuje dopaść Gorra, lecz temu w ostatnim momencie udaje się uciec. Następnego dnia Walkiria obiecuje swoim poddanym, że uratuje dzieci. Thor jest zakłopotany obecnością Jane. Gdy widzi Mjolnir, próbuje go przyzwać, lecz wówczas przylatuje zazdrosny Stormbreaker. Zaniepokojeni mieszkańcy przejmują się uprowadzeniem dzieci. Thor uspokaja ich, a po chwili wraz z Jane, Korgiem i królową myślą nad planem odbicia zakładników Gorra. Odinson tłumaczy, że ich przeciwnik jest w posiadaniu nekromiecza, który służy do zabijania bogów, jednakże tym samym wyniszcza od środka jego właściciela. Wówczas odzywa się jedno z uprowadzonych dzieci o imieniu Astrid, syn wszechwidzącego Heimdalla, który odziedziczył po ojcu jego potężną moc wszechwidzenia. Dzięki niej Thor dostrzega, że młodzi mieszkańcy Asgardu znajdują się niedaleko krainy cieni. Obiecuje dzieciakom, że niedługo ich uwolni, po czym wychodzi z wizji. Ekipa postanawia udać się do Wszechmiasta, gdzie znajdują się wszyscy bogowie. Tam na pewno uzyskają pomoc. Tuż po tym Thor wspomina stare czasy z Jane, do której cały czas coś czuje. Podczas rozmowy okazuje się, że Odinson wciąż jest godzien Mjolnira. Gdy dziewczyna wraca do swojego pokoju, wygląda na to, że młot nie uleczył jej choroby, gdyż ta dalej postępuje. Jakiś czas później ekipa wyrusza w podróż statkiem portalowym zasilanym Stormbreakerem. Kozy rozpoczynają bieg, a po jakimś czasie drużyna dolatuje do Wszechmiasta, w którym mieszka wiele bóstw. Tymczasem Gorr straszy swoich zakładników. Mówi, że bogowie ich nie uratują. Wyjawia, że siedzą tu dlatego, że do realizacji dalszej części swojego planu potrzebuje zwabić tutaj Thora. W tej samej chwili sam Thor, Walkiria, Korg i Jane zasiadają na zebraniu bogów. Wówczas przybywa najpotężniejszy z nich, zwany Zeusem Gromowładnym. Okazuje się, że tutejsi bogowie zajmują się błahymi sprawami i nie zależy im na swoich wyznawcach. Ekipa rozumie, że oni im nie pomogą, lecz piorun Zeusa już tak. Thor idzie więc rozmówić się z jego właścicielem. Mówi mu o bogobójcy i dlatego prosi go o armię, aby go powstrzymać. Jednakże Gromowładny go tylko wyśmiewa, gdyż zmarli bogowie nic nie znaczyli. Nie ma co panikować. Okazuje się, że Zeus tak naprawdę lęka się tego oprawcy. Chcąc dowiedzieć się, z kim rozmawia, więzi Thora i aby go ośmieszyć, zdejmuje z niego szatę. Syn Odyna tłumaczy, że Gorr uwięził dzieci Asgardczyków, lecz to zupełnie nie obchodzi pana Wszechmiasta. Thor stwierdza, że ideał sięgnął bruku. Zeus to zwykły tchórz. Ten po cichu odpowiada mu, że faktycznie boi się bogobójcy, gdyż Gorr zdobył nekromiecz, a z nim nie ma żartów. Wówczas oznajmia wszystkim, że nie ma się czego obawiać, ponieważ agresor nie dotrze nigdy do nich, ani do wieczności. Wówczas Walkiria stwierdza, że już po nich, ponieważ wieczność to pradawny byt, a gdy się ją odnajdzie, to ta spełni jedno życzenie szczęśliwca. A chyba każdy wie, czego sobie zażyczy typ o przydomku bogobójca. Thor jest wściekły na to, że żadna z obecnych tu istot nie chce im pomóc, dlatego oznajmia, że sam rozprawi się z Gorrem. Jednakże Zeus nie chce ich puścić, nie może pozwolić, aby zdradzili przypadkiem położenie Wszechmiasta. Wówczas rozpoczyna się walka. Gromowładny strzela w Korga piorunem, przez to ten się rozpada. Widząc to, wściekły Thor łapie grom i przebija nim serce Zeusa. Starzec spada w przepaść, a po chwili okazuje się, że Korg ledwo przeżył, a w zasadzie jedynie jego twarz. Wówczas Kamyk wzywa kozy, a te po chwili przybywają.
Walkiria zabiera piorun Zeusa, po czym cała ekipa odlatuje. Po kilku godzinach Thor i Jane rozmawiają ze sobą. Kobieta wyjawia, że jest ciężko chora i powoli umiera. Odinson obiecuje, że co by nie było, będzie przy niej. Wówczas oboje wyznają sobie miłość, a chwilę później dolatują do krainy cienia. Lądują na niej statkiem i dostrzegają, że w klatce nie ma dzieci. Wchodzą więc do jakiegoś pomieszczenia i się rozdzielają. Jane dostrzega pewne rysunki. Orientuje się, że to Bifrost jest kluczem do dotarcia do wieczności. Odrzuca Stormbreakera, który otwiera taki portal, po czym biegnie do przyjaciół i krzyczy, że to pułapka. Wówczas z cienia ujawnia się Gorr. Agresor więzi herosów. Każe bogowi piorunów wezwać swoją broń. Zdradza, że miał kiedyś córkę o imieniu Love i wierzył, że bogowie nie opuszczą jej w godzinie próby, a jednak umarła w męczarniach. Dlatego wszyscy z nich muszą zginąć. Gdy oprawca dusi Jane, Thor wzywa topór. Wówczas rozpoczyna się walka. Wszyscy atakują Gorra, a Walkirii udaje się nawet go zranić, jednakże sama zostaje poważnie ranna. Odinson wraz z Foster chce zabrać stąd ranną towarzyszkę, dlatego otwiera Bifrost. Jednakże wówczas bogobójca łapie Stormbreakera, odrzucając Thora do portalu. Gorr ma już wszystko, aby zrealizować swój plan. Jakiś czas później herosi wracają na ziemię. Jane ledwo żyje, dlatego Odinson zanosi ją do szpitala. Kobieta chce wracać do walki, lecz ten jej na to nie pozwala. Mówi, że nie może dalej walczyć, bo Mjolnir ją wykańcza, wysysa życie, a on nie pozwoli jej przez to umrzeć, gdyż za bardzo ją kocha. Jeżeli Jane weźmie młot do ręki, to ich szansa na wspólne życie trafi szlag. Astrofizyczka mówi ukochanemu, że ma do niej wrócić. Chwilę później Walkiria daje Thorowi grom Zeusa i dodaje, że Nekromiecz musi zostać zniszczony, tylko tak pokona ich wroga. Bóg piorunów gdzieś się teleportuje. Tymczasem Gorr dociera do Wrót Wieczności, stawia Stormbreakera i używa go do otwarcia przejścia. Jednakże wówczas przybywa Thor, ocalając dzieciaki. Bogobójca tworzy potwory cienia, a Odinson, wiedząc, że samemu nie da rady ich powstrzymać, przekazuje część niebiańskiej mocy Asgardczykom. Wszyscy ruszają do boju. Bóg piorunów walczy z Gorrem, lecz w pojedynkę nie ma z nim szans. Ma już zostać zabity, jednakże wówczas wpada potężna Thor. Kochankowie wspólnie stawiają czoła bogobójcy. Władca piorunów próbuje odzyskać Stormbreakera, aż w końcu mu się to udaje. Jednakże przejście zostaje otwarte. Rzuca topór dzieciakom, dzięki czemu te teleportują się do domu. Gorr chce zabić Jane, jednakże w tym przeszkadza mu syn Odyna. Foster rzuca młotem, rozbijając nekromiecz. Złowroga broń ma już się otworzyć, jednakże kawałki Mjolnira zabierają jej części. Jednym ostatnim uderzeniem Jane niszczy miecz. Wówczas kochankowie dostrzegają, jak Gorr wchodzi do wieczności. Nagle przenoszą się do jakiejś krainy. Gorr chce już wypowiedzieć życzenie, aby zabić wszystkich bogów. Jednakże Thor tłumaczy, że nie tędy droga. To mu nie przyniesie ulgi. Ten pyta się, to co w takim razie mu ją da, a Odinson odpowiada, że miłość, bo tylko jej każdy pragnie. Wówczas Thor idzie do Foster, a agresor pyta, jak ma czelność odwracać się do niego plecami. Ten odpowiada mu, że Gorr wygrał i dlatego nie będzie marnował ostatnich chwil. Chce je spędzić ze swoją ukochaną, bo wybiera miłość nad zemstę. Dodaje, że on też może. Może zwrócić życie córce. Gorr wyjawia, że on sam umiera, lecz po chwili przypomina sobie to, kim niegdyś był. Wówczas prosi, żeby jego córka nie została sama. Sekundę później bogobójca budzi się i dostrzega Love. Błaga ją o wybaczenie. Tuż obok nich Jane i Thor wyznają sobie miłość, po czym kobieta odchodzi w swoją stronę. Gorr prosi, żeby Thor był dla jego córki dobry, a chwilę po tym umiera. Kilka dni później okazuje się, że Jane została uhonorowana. Młodzi Asgardczycy wrócili do domu, a córka Gorra jest teraz pod opieką wujka Thora. Przez wiele następnych miesięcy wspólnie pomagają słabszym. To jest właśnie miłość i grom. Wiele tygodni później okazuje się, że Zeus przeżył. Rozumie, że jego wyznawców już nie ma. Ci, którzy pamiętają o starych bogach, to jedynie się z nich śmieją. Każe więc Herkulesowi przypomnieć, gdzie jest ich miejsce.